Lidl to sklep spożywczy, który, zaraz obok Biedronki, cieszy się zdecydowanie największą popularnością. Niewiele osób wie, kto zasiada w zarządzie marki. W końcu nie są to celebryci, którzy udzielają się ciągle w mediach. Warto przyjrzeć się jednemu z zarządzających siecią marketów. To nasz rodak, który przyczynił się do sukcesu marki w Polsce. Lidl postanowił, że podbije rynek amerykański. Decyzja została oficjalnie podjęta i zaczęto ją wdrażać już w dwa tysiące siedemnastym roku. Od tamtej pory w U S A powstaje coraz więcej dyskontów tej marki. Ekspansja rozpoczęła się od wschodniej części amerykańskich wybrzeży. Póki co udało się z powodzeniem otworzyć sześćdziesiąt pięć sklepów, choć do końca dwa tysiące siedemnastego roku miało ich powstać około stu. Od dwa tysiące drugiego do dwa tysiące osiemnastego roku w Lidlu w Polsce dyrektorem finansowym, a także dyrektorem H R był Radosław Liberski. Wszystko wskazuje na to, że na swoich stanowiskach spełniał się naprawdę dobrze. Jego kariera nabrała w firmie tempa. Lidl ma nowego wiceprezesa. W strukturach zarządu marki pojawiła się zmiana. Nie był to jednak nieoczekiwany ruch. W końcu w tak dużej firmie wszystko jest dokładnie przemyślane. Według oficjalnych informacji, zupełnie od niedawna wiceprezesem marki Lidl U S A jest Radosław Liberski, który przez szesnaście lat podejmował decyzje w zarządzie jako dyrektor finansów i H R polskiego oddziału. Dbał o to, aby marka osiągnęła na polskim rynku sukces. W dużej mierze udało mu się to osiągnąć razem z resztą zespołu.
Jego umiejętności, a także zaangażowanie, zostały dostrzeżone i od teraz będzie on podejmował o wiele poważniejsze decyzje w związku ze swoim nowym stanowiskiem. Obecnie kieruje on siecią sklepów z miasta Arlington w stanie Virginia. To tam również powstały pierwsze amerykańskie sklepy marki Lidl. Kim jest Radosław Liberski? Zanim dołączył do Lidla, pracował w niemieckim i polskim K P M G. Za sobą ma ukończone studia na Uniwersytecie Ekonomicznym w Poznaniu. Był też studentem na Europejskim Uniwersytecie Viadrina we Frankfurcie nad Odrą. Funkcję wiceprezesa w Lidlu piastuje od zaledwie dwóch miesięcy. Informacji o swoim nowym stanowisku udzielił sam, uzupełniając swój imponujący profil na portalu LinkedIn. Plany Lidla w tym momencie zarząd, a także analitycy, starają się wdrożyć plan, który zakłada otwarcie aż trzysta trzydzieści sklepów do dwa tysiące dwudziestego w U S A. Przypomnijmy, że w całej Europie jest ich ponad dziesięć tysięcy. W samej Polsce sześćset pięćdziesiąt.